3, 4. Cześć, siemanko, witajcie, jestem Hubert z kanału hajbert Team i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Od biedaka do kozaka. Jak widzicie, nie jesteśmy na naszym gospodarstwie, bo jesteśmy na gospodarstwie Henia. Dlatego sobie przedstawię właśnie, jak jego gospo tu wygląda. Także o, tutaj jest jego gospo, jest tu jego aucisz. Dobra, ma kombajn Bizona. Jest to Heniu, prawda, że to jest mój kombajn? Heniu?
Jasne.
Co mówisz?
Jasne, jasne.
Dałem Heniowi ten kombajn, ponieważ Heniu, po prostu dałem Heniowi, bo o stawkę. O, Heniu jedzie. Heniu, zatrzymaj się tu. I pokażemy. Heniu ma Ursusa z turem, który jeszcze jest o, tam na gospodarstwie i przyczepkę, taką autosankę. Dobra, idziemy do Henia, bo ma tu bizona. Ma tu taką siewkę fajną, malutką. A w niej nawóz, bo tam Heniu sobie misję robi, bo wiecie, Heniu tam, no. Heniu ma tutaj sobie taki siewnik, Amazonkę. Brony ma. To są brony czwórki, Heniu, nie? Chyba. Czy trójki?
Trójki.
Aha, dobra.
Trójki, ale ile metrów mają, to zaraz ci powiem.
Ma takie widły i tura.
Czekaj, one mają 3 metry.
Dobra, także Heniu, ja idę tam do siebie.
Mhm, dobrze.
A ty sobie tutaj rób. No niestety tak wypadła akcja, że w deszczu. Mam nadzieję, że Henia będziecie słyszeć. Heniu, a ty mnie słyszysz? Słyszysz mnie, Heniu? Heniu.
Co tam? Bo przerwało cię.
Aha, słyszysz mnie?
Tak, ciebie.
Dobra, słyszysz? Jak widzicie, wypożyczyliśmy sobie Strautmankę, już jedną sobie przyczepę wywiozłem, bo jeszcze tutaj Heniu nie wie, ale bo Heniem jeszcze nie złączyliśmy się na tym save'ie. Jak właśnie sobie ją wypożyczyłem, ale Heniu to nie jest moja, jakby co.
Mhm.
Jest wypożyczona, także pierwsze zarobiłem, bo chyba 200 kosztowało wypożyczenie, a 1800 jedna przyczepa już sprzedałem na strychu, także Heniu opłaca się, nie?
Opłaca się oczywiście.
No. Troszkę będziemy sobie zbierać. Dobra.
Także jak mówiłem, Heniu tutaj będzie albo za jeden, albo za dwa odcinki, także Heniu tutaj będzie z nami sobie grał na oddzielnym gospodarstwie. Jak będzie miał jakiś tam nowy nabytek, to tam nagramy. Także lecimy sobie. Heniowi też tam, Heniu, rozmawialiśmy tam z Heniem, nie?
No.
Że no może jakieś mu dam pole w dzierżawę. Takie na przykład 5000 za cały sezon na dzierżawę dla Henia. No bo dopiero wiadomo zaczyna, nie miał tych maszyn i nie rozwijał się tak jak szybko jak my. Heniu też miał praktycznie 100 tysięcy tylko do wydania. I tak sobie troszkę wziął kredyciku. Ja musiałem tam przejąć, ale Heniu nie chciał. No i będziemy sobie tam jakieś u Henia usługi będę robił, Heniu tam czasami jakieś u mnie. Jak tam nie będę miał czasu, tam będziemy sobie przelewać jakieś tam pieniążki, to wiadomo, nie Heniu?
Tak.
Mam nadzieję, że Henia teraz trochę lepiej ustawiłem jednak te słuchawki i Henia będzie lepiej słychać teraz. No niestety tak troszkę w deszcz, no ale nie chciało nam się już przewieźć tego czasu, bo no nie ma czasu, a mamy jeszcze dzisiaj jeden odcinek do nagrania z realnego, także no nieźle. Heniu, co ty w ogóle teraz robisz?
Kontrakt.
Aha, a na rozsiewanie, tak?
Tak, tak.
Najbardziej opłacalne chyba kontrakty, nie Heniu?
Koszenie jest najbardziej opłacalne, ale teraz nie, deszcz pada, to...
Też, tak, bo na realnym robiliśmy to koszenie, nie?
Tak, ale pada deszcz, to...
No.
Mokre zboże to.
No. Tutaj słomę na pełnej tak zbieram, jadę tymi pasami, które mniej więcej widzę, że takie są najsuchsze. No ale trzeba sprzedawać, bo tu będzie rzepaczek, trzeba już siać. Na jednym pole sobie posiałem poza odcinkiem. Także Heniu tam sobie zwoził maszyny. A ja sobie właśnie siałem. Jest to pole 42. Także on już jest zasiany rzepaczkiem. I postanowiłem, że na tym polu, które kupiliśmy sobie w szybszym odcinku, będzie po prostu kukurydza.
O, czekajcie chwilę, mordy.
To...
Dobra.
Ale będę wyłączał się, wyciszał po prostu, jak coś będę musiał mówić, to...
Aha, dobra. No, bo Heniu się nagrywa jakby co.
Ale czekaj, jeszcze raz. Daj sobie bliżej mikrofon, bo czasami cię przerywało. Po prostu nie było słychać.
Aha, dobra. No dobra, bo Heniu ja już nagrywam jakby co. Dobra, jedziemy sobie, bo Henia tam na chwilę przerwało i musiałem na chwilę wyłączyć nagrywanie. Ale teraz już jestem. I jedziemy sobie tu już, no kolejna przyczepa w sumie. Także jesteśmy u tego gościa. O nie. Heniu, widzisz, gdzie ja jestem?
Nie, nie, ale już patrzę.
A gdzie jest strych? Heniu, źle pojechałem. Ja.
Byś mógł się przespać, bo ciemno jest, a to...
Aha, dobra, to ja na chwilę przerywam odcinek i widzimy się zaraz.
Dobra.
Dobra, jak widzicie, mordy, jadymy sobie. Jest jeszcze ciemno, ale postanowiłem, że nie będziemy tego odcinka nie wiadomo ile nagrywać, także włączyłem nagrywanie i wracam sobie ze skupu. Za wynajęcie maszyn mi troszkę wzięło, dlatego mamy, ale teraz dostałem 2,5 tysiąca albo 3. Chyba 3 dostałem. Także ten Heniu, dalej na misjach ciśniesz, tak?
Tak, tak.
O.
Tylko na razie czekam, bo ciemno, tak się trochę źle robi, ale...
No, bo tu twój ten Ursus to wiesz, to stare traktory to wiesz, słabe światło mają, nie?
Albo w ogóle światło nie mają.
<laughs> No a jak?
A jak?
Dobra, zbieramy sobie. Bo wiadomo, Heniu dołącza do gry i Heniu mówi, że właśnie mu nie laguje. Heniu nie laguje ci, nie? Na tej mapce prawie.
No.
Także no to jest spowodowane właśnie tym praktycznie chyba, że no po prostu mapa jest dużo mniejsza niż mapa Felsbrunn. Dobra.
Także to ja sobie sprzątnę tą słomę poza odcinkiem, ale jeszcze sobie nie kończymy, także trochę sobie jeszcze pozbieram. Że mówię, już Heniu praktycznie będzie z nami na każdych seriach, nie Heniu? Heniu! Aha. Dobra. Heniu na chwilę wyszedł, ale nieważne. Musiał coś tam zrobić, bo Heniu też ma czasami problem, bo wiecie, on dołącza do serwera, a nie ja. Także trochę lipa. Ale jeżeli tam taki odcinek wam się podobał właśnie z Heniem, to zostawcie łapkę w górę. No i lecimy po 50 subskrypcji. Aha, dobra. Sobie koguciki. Spedycja się. Dobra. Jak widzicie, no nawet trochę dużo tej słomy jest. Myślałem, że z jednego przejazdu, bo Bizon nie ma szerokiego, jak widzicie, malutkie są te rządki. Także trochę lipa, ale nieważne. Dobra, lecimy sobie tutaj i tu. Dobra, mordy, my będziemy sobie kończyć odcinek. No wiem, że 11 minut, ale muszę trochę krótszy, bo mam problem z internetem. Także no teraz niektóre odcinki będą krótsze, niektóre dłuższe. Ja to jadę sobie zawieźć, bo mam już pełną przyczepę. Także do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.